Chełmno nad Nerem. Niewielka miejscowość w Wielkopolsce. W czasie wojny działał tu obóz zagłady.
Z wielkim krzykiem wpadła do domu i krzyczała, że pana Kaszyńskiego zastrzelili.
Często wracają te wspomnienia do pani?
Bardzo często, no. Bardzo często.
Oni nas tu chcieli wykończyć.
Kto to robił?
Miejscowi. Ci, którzy no, byli zorientowani, co tu się działo i
Normalny ksiądz nie może nie kochać Żydów.
Jak zobaczyli tych Niemców, to już człowiek miał dosyć, no. Okropnie to było. Każdy się truchlał, bał się, żeby nas to nie spotkało.
Tam za Niemców to tam ludzie się bojeli. Ale przecież widzieli, jak tam w Chełmie, ile tam samochodów szło.
My tam kawałek mieli, gdzieś było tam od tego domu 20 metrów.
Wszystko było słychać.
No wszystko słychać i widać, no.
Na terenie obozu zagłady w czasie wojny pracowała grupa 8 Polaków. Henryk M., ostatni Polak z grupy, która pomagała Niemcom w obozie, został aresztowany kilkadziesiąt lat po wojnie. To on w czasie pierwszego przesłuchania. Zanim trafił do obozu w Chełmnie, był więźniem słynnego Fortu VII w Poznaniu. Pomagał Niemcom m.in. w likwidacji pacjentów okolicznych szpitali psychiatrycznych. Ludzi tych gazowano w specjalnych samochodach komorach gazowych. W grudniu 1941 roku Henryk M. rozpoczął pracę w obozie zagłady w Chełmnie nad Nerem.
Zostałem zmuszony do tego. Niech pan to
Ja do tego zostałem zmuszony.
zrozumieć to, że ja przecież nie poszłem do nich robić to.
Ja nie poszedłem do nich robić to.
Ja nie wymyśliłem tego Holokaustu przecież. To nie z mojej winy on powstał.
Nie wymyśliłem tego Holokaustu.
Ja go nie popierałem.
Jeszcze na początku wojny w pobliskim lesie żuchowskim zabito kilkudziesięciu Polaków. W całym Chełmnie panował terror wprowadzony przez Niemców. Wysiedlono wielu mieszkańców. Miejscowego księdza wysłano do obozu koncentracyjnego. Z przedwojennej elity Chełmna pozostał m.in. sekretarz gminny Stanisław Kaszyński, który pracował w urzędzie od 1928 roku.
Jak dowiedziała się pani o śmierci ojca?
Nic nie... Ja dłuższy czas nie wiedzieliśmy w ogóle, dopiero po wojnie.
Dopiero po wojnie.
Kto tam widział coś, to nie chciał powiedzieć. Się bał każdy.
Miał gdzieś pisać do Czerwonego Krzyża, co się tutaj ze Żydami w Chełmie robi. I tam czy to musiało im Niemcom zaważyć.
Kiedy wybuchła wojna, Kaszyński mieszkał w Chełmnie z żoną Karoliną i czwórką dzieci. Nadal był urzędnikiem. Najprawdopodobniej współpracował z Armią Krajową i przekazywał zaszyfrowane meldunki dotyczące sytuacji w Chełmnie.
Pamiętam, jak ojciec wyglądał, mamę pamiętam. Tata był i komendantem straży pożarnej i prowadził kółka takie artystyczne.
Jak ktoś potrzebował jakiejś pomocy, żeby coś doradzić, to każdemu pomógł.
W jednym podwórzu mieszkali, a to w tamtej chałupie starej. To byli bardzo dobrzy ludzie. To każdy tak mówi.
Kiedyś też tak wieczorem tatuś był w pokoju, tam od strony ulicy, to już było ciemno, okna były zasłonięte i ktoś, jakiś kolega, jakiś pan Włodek przyszedł. No i tam opowiadali, tata opowiadał o tym obozie. I mówił, że opowiadał, że tam Żydzi, że wapnem, a ja byłam ukryta za zasłonką i tak po prostu podsłuchiwałam.
Pierwsze transporty Żydów dotarły do obozu w Chełmnie nad Nerem w grudniu 1941 roku. Do obozu zagłady trafiali głównie Żydzi z kraju Warty, ale też Polacy, Cyganie, jeńcy radzieccy oraz dzieci z czeskich Lidic.
Najpierw z tej kolejki to piechty ich pędzili całymi sznurami. Każdy miał te tłumoczki swoje w rękach, dzieci. Potem z tego młyna znowu wywozili do Chełma. I tak non stop dzień za dniem szło.
Obóz zagłady w Chełmnie nad Nerem mieścił się w nieistniejącym już dziś pałacu. Chodziło o to, by zamaskować prawdziwy cel przyjazdu ofiar, czyli natychmiastową zagładę.
Samochody wjeżdżały do parku. W parku był pałac, taki jednopiętrowy. Część pałacu, którego okna wychodziły na Ner, nie była niczym osłonięta i tam nie rosły drzewa. Ci skazani na tą śmierć, było widać, jak ręce podnoszą do góry i zdejmują odzież.
Jak dalej wyglądało po rozebraniu?
Schodzili przez piwnicę i piwnicą wychodzili tam z boku, z drugiej strony, z prawej strony była taka rampa.
Czyli z tego pomieszczenia do piwnicy, tak?
Do piwnicy i przez piwnicę wychodzili znowu na zewnątrz, a z prawej strony była taka rampa zrobiona. Podjeżdżał samochód i wchodzili do tego.
Mhm. Dobrowolnie schodzili tam do tej piwnicy? Nie protestowali?
Nawet ciemno było, tam tylko lampę naftową powiesili i tego, że trochę światełka była niedużo. Nie protestowali, no ja nie wiem, proszę pana, ja tam za nimi nie chodziłem przecież, nie?
To szkice obozu w Chełmnie wykonane na podstawie wizji lokalnej z udziałem Henryka M. Obóz działał jak dobrze naoliwiona maszyna do zabijania. Ofiary, często nieświadome tego, co czeka je po wyjściu z piwnicy, posłusznie wykonywały polecenia katów. Wchodziły do samochodu, zamykano drzwi, uruchamiano silnik.
Słychać było na dole właśnie krzyki. Krzyki było słychać. I jak te krzyki ucichły, to dopiero kierowca ruszał w kierunku Lasu Żuchowskiego. To było gdzieś 4-5 kilometrów.
Tutaj to było widać, jak się na łąki wyszło i przed wieczorem to ino kupę dymu było. Takie słupy dymu szły i bardzo, bardzo śmierdziało.
Stanisław Kaszyński w styczniu 1942 roku wysłał list. Prawdopodobnie opisywał w nim, jak w Chełmnie morduje się ludzi.
Zabrali go bez niczego, tylko w garniturze. Nawet płaszcz został na wieszaku w urzędzie gminnym, czapka, szalik. Zabrali go tylko tak lekko ubranego.
Pamiętam, jak mamusia nas zebrała, szłyśmy taką dróżką i kazała nam krzyczeć: tatuś, tatuś.
Czuła, że on tam gdzieś jest, może w tym pałacu. No ale przecież i tak by nie usłyszał.
Nie zachowały się żadne dokumenty związane z aresztowaniem i przesłuchaniem Stanisława Kaszyńskiego przez Niemców. Udało się jednak ustalić okoliczności jego śmierci.
Wyleciał z pałacu, przeskoczył przez płot i uciekał w kierunku kościoła, uciekał tam na dolną część wsi. W tym momencie jeden z żandarmów zastrzelił go.
Córka pana Miszczaka, Karola, zjeżdżała z góry na sankach właśnie tam od kościoła i to widziała, jak ojciec upadł i z wielkim krzykiem wpadła do domu i krzyczała, że pana Kaszyńskiego zastrzelili.
Pożyczono drabinę tutaj z dołu, z gospodarstwa i dwóch Polaków przyniosło go na tej drabinie tutaj na teren pałacu. Co się później stało z Kaszyńskim, nie wiadomo.
Nie wiadomo też, gdzie pochowano zwłoki Kaszyńskiego. Po wojnie we wsi mówiono, że Niemcy zawieźli Polaka do Lasu Żuchowskiego i pochowali razem z ciałami zagazowanych Żydów.
3 czy 4 dni po aresztowaniu ojca przyszli po mamę. Mamy nie było. Małe dzieci. I radziła się znajomych, co robić. Miała brata w Warszawie i można by do tej Warszawy uciec. No ale nie zrobiła tego, bo myślała pewno, że jeszcze ojciec żyje i może, że ją tylko przesłuchają i wypuszczą.
Ludzie mówili, żeby mama nie szła na to gestapo, żeby uciekła gdzieś z nami. No, mama nie chciała słuchać, poszła.
Brat jeszcze ją odprowadził na tą komendę. Brat tu kazali zostać. Szła w środku, dwaj Niemcy po boku. I brat mówi, że mama oglądała się jeszcze na niego i płakała.
Ona była chyba w ciąży wtedy.
Tak, tak.
W którym miesiącu?
W siódmym, tak mama mówiła.
Żonę Kaszyńskiego także więziono w pałacu. Później przewieziono do Łodzi i tam prawdopodobnie rozstrzelano.
Zrobili rewizję w Kaszyńskim mieszkaniu, a potem u nas w łóżkach szukali czegoś tam, no tych listów może.
Prawdopodobnie został jeden z takich meldunków przechwycony. Nie będę mówił z nazwiska przez kogo. I
Przez Polaka?
tak. I ten, zresztą to był przyjaciel Kaszyńskiego. Ten meldunek przekazał tu komendanturze Chełmna.
Józef Grabowski.
On się znał chyba z rodzicami.
Bardzo dobrze się znał. Przecież on był chrzestnym mojego, tego właśnie najmłodszego brata, Stanisława.
Nieżyjący od wielu lat Józef Grabowski podczas wojny sprzedawał Niemcom warzywa. W pracy pomagał mu kilkunastoletni syn Zdzisław. Na tym zdjęciu, zrobionym jeszcze przed wojną, widzimy Zdzisława Grabowskiego z żoną Stanisława Kaszyńskiego Karoliną i jej dziećmi.
Zawoziłem, ja osobiście zawoziłem. Codziennie musiała być świeża sałatka, rzodkieweczka, o, dla nich.
Pana Stanisława Kaszyńskiego pan jakoś pamięta?
Się kolegowali ojciec z tym z Kaszyńskim, prawda, no. I on tak marnie zginął.
Co się tu mówiło we wsi o tym?
A no zginął, no bo no o te listy.
Pytam o to dlatego, że wie pan, tu na wsi mówią, że to przez pańskiego tatę zginął Kaszyński.
Tak. A skąd? No jak on mógł zginąć przez tatę?
To jest prawda?
A skąd? Podejrzenia takie były, że no a te listy to rzeczywiście rozwoził, no.
Tak.
Nie wiadomo, kto zdradził Kaszyńskiego i przekazał Niemcom pisany przez niego list. Prowadzone po wojnie dochodzenie w tej sprawie zakończyło się fiaskiem. Toczące się również po wojnie śledztwo dotyczące grupy Polaków pracujących w obozie w Chełmnie nad Nerem zakończyło się 55 lat po opisywanych wydarzeniach.
Ci Polacy właśnie, którzy pracowali w tym obozie, oni mieli na nogach jakieś kajdanki?
Nie, nie, nie. To bez problemu chodzili.
Bez problemu chodzili po wsi?
Żadnych kajdanek nie było.
A co tak Niemcy ich puszczali swobodnie?
A no tak. No to oni to jakby jak gestapo było.
Ci Polacy.
Normalnie chodzili.
Znał ich pan wszystkich?
No jak to nie?
Przychodzili tu do was, żeby kupić kwiaty.
No tak.
Aresztowanie 78-letniego Henryka M., polskiego pomocnika z obozu zagłady w Chełmnie nad Nerem, odbiło się szerokim echem w polskich mediach. Aresztowano przecież człowieka oskarżanego o udział w ludobójstwie. Człowieka, który nie ukrywał się przed wymiarem sprawiedliwości. Założył rodzinę. Mieszkał w dużym wojewódzkim mieście.
Doskonale pamiętam moment zatrzymania Henryka M. Gdy mu oznajmiłem, pod jakim zarzutem jest zatrzymany, chwilę się zastanowił, spuścił głowę i dosłownie wypowiedział takie słowa: no to gdzie idziemy?
Z opinii sporządzonych w areszcie śledczym w Poznaniu wynika jednoznacznie obraz człowieka, który jest przekonany wewnętrznie i to bardzo mocno, że został przez system, przez wymiar sprawiedliwości mocno skrzywdzony tym, że został skazany za czyny, które zostały popełnione tak dawno, za czyny, które w jego mniemaniu były uzasadnione sytuacją, w której się wtedy znalazł.
Co ja miałem robić? Wszyscy robili to, a ja najmłodszy i jeszcze miałem, a mnie w tej chwili wszyscy już, jak to się mówi, nie żyją prawie, chyba, a ja zostałem jako młody człowiek i ja się teraz muszę z tego wszystkiego spowiadać i przyjąć cały hańbę, ciężar na siebie.
Proszę mi zrozumieć, że jeszcze kwestii.
A jak on się zachowywał w ogóle?
Normalnie.
Ale co, było mu niedobrze w tej robocie? Jakoś narzekał, mówił, że źle jest?
Ale skąd na ten temat to wszystko wesołe było przecież.
Nie mówił. Tak?
Tak.
Doskonale pamiętam to zdjęcie. To był istotny dowód, który nie wiem, czy nie przeważył również w tej sprawie.
To jedno ze zdjęć zrobionych w Chełmnie nad Nerem podczas wojny. Henryk M., uśmiechnięty młody mężczyzna w jasnym garniturze, siedzi w otoczeniu gestapowców pijących piwo.
To taki był Kajtek, taki był. Słyszał pan o Kajtku?
Słyszałem, Skrzypczyński.
Tak, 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 tak. Chodził do takiej Zosi. O. Jak to młodzi, wie pan.
No tak.
Pan chodził do jakiejś dziewczyny?
Chodziłem.
Do kogo?
A już teraz nie pamiętam, jak ona się nazywała.
Ofiary, które przyjeżdżały do Chełmna, brały ze sobą w podróż rzeczy najpotrzebniejsze. Często kosztowności i pieniądze, które mogły przydać się w drodze.
W plebanii to byli złotnicy.
A co oni robili?
No złoto codziennie w wózkiem takim dziecięcym pełno złota było. Pierścionków, zegarków, obrączek takich.
Pan to widział?
No było widać.
A to wózkiem przewozili, tak? Z pałacu.
Wózki, tak, z pałacu. Żydzi mieli dużo złota przecież.
Bogaci byli?
No pewno, no jak.
Koszyk na ręku, kawał kartki, ołówek i w ten sposób był odbierany depozyt. Niektórzy to przyszedł i rzucił do kosza. Nie czekał nawet na to, żeby zapisać nazwisko, drugi powiedzmy tam dokładnie tak, no więc tak to wyglądało. Jedni byli, wiedzieli, o co chodzi chyba, no tak można z tego wywnioskować, nie?
Były masy tego, garnków, no to i Niemcy zabierali, i Polacy sobie zabierali, bo było wolno.
A pan też coś brał z tej kupki? Coś wzięliście do domu?
Ale to nie wiem, to mało, no bo żeśmy mieli dosyć.
Mhm. Mhm.
Nie trzeba było brać.
No ale zawsze coś się przydało, nie?
A no tak.
Proszę pana, jak się pan ubierał? Mieliście się w co ubrać?
No mieliśmy się, no, przedmiotowo znowu przejść nic nie zostawało. Ubieraliśmy się w te ubrania, które oni mieli. Po nich jak tego,
O nich to o kim pan myśli?
no o Żydach.
Henryk M. na końcu przesłuchania pokazał prokuratorowi swój numer z Oświęcimia, gdzie przez kilka miesięcy przebywał jako więzień. W lipcu 2001 roku skazano go na 8 lat więzienia, ale wkrótce ze względu na stan zdrowia orzeczono przerwę w odbywaniu kary. Henryk M. przesiedział w celi niecały rok.
Kwestia kary jest rzeczą, powiedziałbym, drugorzędną w stosunku właśnie do takiego człowieka, który sądzony jest po 65 latach, bo już to jest inny człowiek.
Chodzi o uznanie winy.
W końcu lat 90. ubiegłego wieku szkoła podstawowa w Chełmnie nad Nerem miała otrzymać imię nowego patrona. Wśród kandydatów pojawił się także zastrzelony podczas wojny Stanisław Kaszyński.
Tę próbę podjęliśmy wspólnie z pracownikami muzeum w Koninie. Tej inicjatywy mimo kilkukrotnych prób nie podjęła Rada Pedagogiczna miejscowej szkoły i poszła w bezpiecznego Adama Mickiewicza.
Na to się wiele osób nie zgodziło.
Dlaczego? Jakie powody podawali?
No, z tego powodu, że pomagał Żydom. Że pomagał Żydom, że informował o tym, co się tutaj z Żydami dzieje.
Sam proceder nadania imienia jest dosyć skomplikowany. To nie jest coś, że można sobie nadać, bo się komuś podoba. Patrona wybiera społeczeństwo w plebiscycie.
I to społeczeństwo wybrało Mickiewicza.
No tak się stało.
A czy w ogóle była jego kandydatura brana pod uwagę? Pamięta pan to?
Nie, no w ogóle to było żywiołowo zrobione i w plebiscycie po prostu być może on na którymś tam miejscu był. No ja dzisiaj po 12 latach trudno mi jest powiedzieć.
Często jak nie mogę spać, to mi się przypomina dom rodzinny, jeszcze jak rodzice byli, jak było wszystko tak pięknie, kiedy było tak dobrze nam wszystkim, kiedy był taki ładny ogród kwiatowy, mama kwiaty lubiła, bardzo dużo kwiatów, było warzyw. A drugi taki przy gminie ogród, to były drzewa, tam był hamak, huśtawka. No to było piękne życie, jak byli rodzice.